Pana posła Grzegorza Brauna z koła Konfederacja. Proszę bardzo.
Czcigodny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kontynuując wątek hipokryzji w postępowaniu władzy, tak wykonawczej, jak ustawodawczej, skoro już powstaje taki raport na temat opieki, a zatem i bezpieczeństwa dzieci, skoro już państwo uważacie za pożądane i słuszne ingerowanie państwa w tę sferę życia Polaków nieletnich, świeżo urodzonych, jeśli już, to czy nie czujecie państwo odpowiedzialności za bezpieczeństwo tychże najmłodszych w przestrzeni publicznej, która, jak sama nazwa wskazuje, będąc publiczną, podlega bezpośrednio jurysdykcji, a dziś jest pod coraz baczniejszym okiem władzy policyjnej, administracji. Otóż w tej przestrzeni publicznej w ostatnich latach, właśnie już po tym czasie, którego dotyczy raport, mamy do czynienia z radykalną, rewolucyjną inwazją w postaci manifestacji zboczeńców i promotorów zboczeń. W ubiegłym roku, którego ten raport już nie dotyczy, przez ulice większości dużych polskich miast przetoczyły się, przedefilowały parady dewiantów i promotorów dewiacji.
Panie pośle, mam do pana taką prośbę.
Państwo wysyłaliście, państwo wysyłaliście policję.
Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze już pan zakończył swój czas o pół minuty, przedłużył pan, a po drugie mam do pana taką prośbę. Niech pan z mównicy sejmowej nie obraża ludzi, mówiąc, że są zboczeńcami, dewiantami, bo nie, nie ma...
Ktoś się zgłasza? Pan marszałek zgłasza się obrażony?
Proszę pana, ja się zgłaszam obrażony, oczywiście, w imieniu ludzi, których nie należy obrażać. Dziękuję panu serdecznie.
Spotykajmy się zatem w sądzie na gruncie pozwu o ochronę dóbr osobistych.
Pani, pani, dziękuję serdecznie pani posłanka Katarzynka, Katarzyna Ueberhan z, z, z klubu Lewicy.
Panie marszałku, czekam na pozew.
Dziękuję serdecznie, dziękuję, do widzenia panu. I jeszcze chciałem panu powiedzieć jedną rzecz. Nie życzę sobie, żeby w polskim Sejmie obrażał pan ludzi. I bez względu na to, czy prowadzi to obrady pani marszałek Witek, czy ktokolwiek z, z marszałków, i bez względu na to, jakie ma poglądy, to nie dopuszczę do obrażania kogokolwiek w polskim Sejmie. I niech pan sobie to zapamięta. Pani posłanko, proszę bardzo.
Ad vocem wywołany przez pana marszałka?
Proszę bardzo. Nie, proszę pana, pani posłanka, proszę bardzo.
Pochwalam pańską intencję, aczkolwiek sądzę, że była to uwaga nie mająca żadnego związku z moją wypowiedzią.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Może pan usiąść? Bo za chwilę będzie pan karę płacił.
Dziękuję panu za dyscyplinę. Dyscyplina czasami pomaga w myśleniu. Pani posłanko, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Panie Marszałku, Wysoka Izbo!
Słuchanie ze zrozumieniem przydałoby się panu.